So I can't, I can start again.
A teraz poproszę Roberta Więckiewicza, który ma list od pana Andrzeja Wajdy. Robercie.
Dobry wieczór. Życzeniem pana Andrzeja Wajdy było, żebym odczytał ten list przed państwem. Szanowni Państwo, wierni widzowie polskich filmów. Jestem niepocieszony, że dzisiejszego wieczoru nie mogę towarzyszyć widowni filmu Wałęsa Człowiek z nadziei. Niestety nie pozwala mi na to stan mego zdrowia. Lech Wałęsa stał się bohaterem tamtych czasów. To były dla mnie piękne i niepowtarzalne chwile. Czyż nie było moim obowiązkiem przeniesienie ich na ekran? Zwłaszcza, że są one teraz tak bardzo fałszowane. Jestem dumny, że pozostając wierny nie tylko tamtym ideałom, ale i tamtym bohaterom, dziś właśnie sięgam po przykład tamtej solidarności. Niech te obrazy, drodzy widzowie, które zobaczycie na ekranie dzisiejszego wieczoru, przypomną wam, że są w dziejach naszego narodu chwile, kiedy potrafiliśmy być razem. Wiem, że dziś trudno w to uwierzyć, a jednak my, starsi, byliśmy tego świadkami. Może będzie to dane i naszym dzieciom. Andrzej Wajda.
Szanowni Państwo, jeszcze raz przed rozpoczęciem projekcji wielkie brawa i podziękowania dla twórców tego filmu. To oni.
Only love remains. Start again, start again. So I can't, I can start again.